Derby Gwiazd PSG w finale.
Maroko gra o trzecie miejsce.
Witamy serdecznie na kanale Piłkarzyki.
Cześć!
Dzisiaj kolejny odcinek podsumowujący to, co działo się w drugim półfinale. Intro trochę tricky, albowiem nieważne, kto by do tego finału trafił, czy Marokańczycy, czy Francuzi, i tak mielibyśmy w finale derby gwiazd PSG. Hakimi Messi albo Messi Mbappe. Padł na tę drugą opcję i o tym sobie dzisiaj szybciutko porozmawiamy. Na wstępie prosimy Was o łapy w górę, jeżeli przypada Wam nasz content po prostu do gustu. Będziemy za nie mega wdzięczni. Zaglądajcie również do pozostałych linków w opisie, na nasze Twittery, na grupę na fejsie. Korzystajcie również z bonusu od Fortuny.
Tak, i prosimy, nie, prosimy tak, ale prosimy też o łapki w górę.
Tak, no drugi raz podbicie, bo powiedziałem już, że prosimy.
Będziemy wdzięczni. Tak? O Jezu, ja się tak bardzo skupiłem na tym, że tego nie słyszałem.
<laughs>
No dobra, nieważne.
Dobra, słuchajcie, lecimy. Francja Maroko 2-0, wygrywa ekipa Didiera Deschampsa, meldując się w finale po raz drugi z rzędu. Ma szansę doścignąć Vittorio Pozzo, Didier Deschamps.
Tak, też o tym chciałem powiedzieć.
Osiągnięcie Włocha nie jest takie nieosiągalne, jak się niektórym wydaje. Oczywiście trzeba jeszcze ten finał z Leo Messim i spółką wygrać. To nie będzie łatwe zadanie. Pytanie, kto jest faworytem, Francuzi czy Argentyńczycy? Po wczorajszym meczu chyba troszeczkę zaburzyliśmy sobie obraz nietykalnej reprezentacji Francji.
Nie jestem w stanie ci powiedzieć, kto jest bardziej w tym momencie nietykalny, bo jedna drużyna ma swoje mankamenty, które mogą wyjść na jaw właśnie w tym finale, ale kto je lepiej wykorzysta, nie wiem.
Ona jest jak najbardziej tykalna.
Ja jestem pewien, że tam wyjdzie dyspozycja dnia po prostu.
Tak, to prawda. To jest bardzo dobrze postawiona sprawa. Jeżeli chodzi o Francuzów, oczywiście jest kilku piłkarzy, co do których pojawiają się pewne znaki zapytania, ale niespodziewanie pojawiają się również znaki zapytania dotyczące tych nieobecnych. Coraz więcej mówi się o Karimie Benzemie, Didier Deschamps jeszcze, <laughs> Didier Deschamps póki co jeszcze powściągliwy, ale coraz więcej osób puszuje tę opcję pod tytułem Karim Benzema wróć i przyjdź na finał z pomocą. Pytanie, w jakiej roli miałby się tam pojawić, bo na pewno nie w roli startera, jak coś to jokera z ławki.
Jakże... No, kurczę, no, w roli Jokera może i tak, ale nawet wczorajsze zmiany Didiera Deschampsa pokazały, że Francja...
Byłby pomocny?
Znaczy, nie powiem, że nie potrzebuje Benzemy, bo to jest niezwykłej jakości napastnik, ale pokazuje, że nawet kiedy wchodzi Thuram czy też Kolo Muani, no to ta jakość nadal jest na wysokim poziomie. Bramki są strzelane, zagrożenie jest stworzone. Czy tutaj w tym momencie Karim dołoży czegoś więcej? W roli Jokera pewnie więcej. W roli startera byłoby to na pewno bardzo krzywdzące wobec przepięknego, genialnego Giroud na tym turnieju.
To prawda, mają podstawy do tego, żeby troszeczkę się niepokoić piłkarze reprezentacji Francji w kontekście jedności kolektywu, bo wydaje się, że Olivier Giroud jest zgrany perfekcyjnie z pozostałymi komponentami ofensywnymi drużyny Didiera Deschampa. Zaraz do oceny poszczególnych komponentów przejdziemy. Ja jeszcze Cię chciałbym na początku zapytać, czy zaimponowało Ci Maroko w tym spotkaniu, bo trzeba powiedzieć, że mecz stał moim zdaniem osobiście na wyższym poziomie niż ten przedwczorajszy Argentyny z Chorwacją. Był intensywniejszy, więcej się działo, a przede wszystkim Maroko dało nam naprawdę solidne argumenty do tego, żeby twierdzić, że oni po trzecie miejsce powinni, może nie z łatwością, ale po walce sięgnąć.
Tak, no na pewno mi zaimponował Maroko nie tylko tym występem, ale też wcześniejszymi, wiadomo. Nie spodziewałem się jednak, że w momencie, kiedy Francja przypieczętuje, no nie wiem, czy to jest dobre stwierdzenie, że przypieczętowała to zwycięstwo już w piątej minucie, no ale w momencie, kiedy wyszła na prowadzenie już na początku meczu, to się nie spodziewałem, że Maroko tak ochoczo i nawet, nie powiem, że efektywnie, no bo jednak nie było tej bramki, ale całkiem obiecująco atakowało.
No jest.
Powiem tak, gdyby genialnego meczu nie rozegrał Konate i Varane, a w ogóle też Hernandez i Koundé, to śmiem twierdzić, że Maroko spokojnie strzela przynajmniej jedną bramkę, bo tworzyło kilka takich sytuacji, gdzie zabrakło też według mnie troszkę lepszej dyspozycji En-Nesyriego, który w roli tej dziewiątki by się lepiej znajdywał i nachodził na te bite piłki w pole karne.
Mhm.
Tak, za bardzo nie miało Maroko czego szukać w momencie, kiedy się znajdowało pod polem karnym Francji.
No właśnie. Szkoda, jeżeli chodzi o piłkarzy do wyciągnięcia z Maroka po tym turnieju przez inne kluby, na pewno Sofiane Amrabat, znowu fenomenalny występ w wielu momentach tego spotkania przypominał nam o swojej jakości.
Na pewno.
To jest jakość na lepszy klub niż Fiorentina, wiemy to na pewno, 10 milionów euro Sofiane Amrabat jest wart. 1996 to jest rok jego urodzenia, więc jeszcze sporo można w piłce europejskiej zwojować. Ounahi, o nim się mówi bardzo dużo.
Tak, właśnie o nich chciałem powiedzieć, bardzo...
Rocznik 2000, słuchajcie, reprezentant Angers, wiadomo, bo to cały czas przewija się na przestrzeni ostatnich tygodni. 3,5 miliona euro wartości. No to jest po prostu obligatoryjny <laughs> must buy, chciałem powiedzieć, to masło maślane. No nie może być nieobligatoryjny. Dla klubów z nawet europejskiej czołówki, bym powiedział.
Podobno Leicester zagiął parol na niego.
Tak, z angielskich klubów z pewnością Leicester się wymienia, ale pojawiają się również inne zespoły, więc jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądać przyszłość tego piłkarza. Gdyby El Yamiq nie był wiekowym piłkarzem, bo jest już troszeczkę wiekowy, to z Realu Valladolid mógłby się urwać, ale dla niego to moim zdaniem i tak jest całkiem dobry klub. Podobnie można odnosić się do piłkarzy typu Bono, Saiz, no to są piłkarze już po 30, więc tutaj jakichś wielkich roszad nie będziemy mieli.
Tak.
No i jeszcze zwróciłbym uwagę na pewien fenomen Sofiana Boufala, no bo teoretycznie on miał epizod w Southampton, nie miał też jakichś wielkich możliwości na pokazanie tej strony siebie, którą widzieliśmy na Mistrzostwach Świata. Wątpię, żeby był możliwy powrót na angielskie boiska. Tak patrzę, ile ostatecznie tych występów Boufal natrzaskał w Southampton. Nie było znowu ich aż tak mało. Z drugiej strony no, nie zapamiętaliśmy go nadzwyczaj bardzo z występów w angielskiej elicie, a na mundialu naprawdę całkiem sporo. No nie, no trochę natrzaskał tych występów w Southampton. Ja myślałem, że on tak po kilkanaście robił w perspektywie tych sezonów, w których grał. Liczby miał małe. No bo w sezonie 16-17 to jest jeden gol w Premier League, w sezonie 17-18 to są jedynie dwa trafienia, ale tak, czyli intuicja mnie nie myliła, bo on grał głównie, może nie ogony, ale jak coś to wchodził z ławki.
Mhm.
To jest 1100 minut w perspektywie sezonu 16-17, 1212 w perspektywie sezonu 17-18 i 759 w perspektywie sezonu 19-20, bo w sezonie 18-19 grał na wypożyczeniu w Celcie, gdzie natrzaskał największe liczby pod względem minut, więc nie dostawał takiej pełnoprawnej szansy.
Mhm.
Zazwyczaj to powinno być koło 2000 minut i w górę, jeżeli mówimy o zawodniku podstawowym. Zdecydowanie częściej tym podstawowym był właśnie w Celcie, czy wcześniej jeszcze w sezonie 13-14 w Angers, albo w poprzednim sezonie w Angers, gdzie 8 bramek w 29 meczach. Więc to jest też ciekawy przypadek gościa, który jest z rocznika 9-3, więc teoretycznie jeszcze mógłby połasić się na transfer do lepszego klubu. Pytanie, czy znajdzie się taki ochotnik, który chciałby go jeszcze przygarnąć i ewentualnie przetestować, bo naprawdę zrobił na nas wrażenie, nie tylko mówię o naszym dwuosobowym gronie, ale też o szerokiej społeczności piłkarzyków, przypominając sobie, jak często, czy to wy na grupie piłkarzyki przy okazji ankiet pytaliście o Boufala, albo na niego głosowaliście, ale mówię też o komentarzach, które pojawiały się pod naszymi filmami.
Mhm.
To tyle, jeżeli chyba chodzi o topkę Maroka na tym turnieju. Tych zawodników, których można było by wyciągnąć oczywiście.
To okej, to teraz chwilkę o Francji. Ja mam taką małą satysfakcję, bo to nie było nic odkrywczego. Widziałem też, że niektórzy powielali mój pogląd, że w tym meczu decydującą rolę odegra Antoine Griezmann, przez wielu oceniany jako zawodnik w ogóle tego spotkania, bo był dosłownie wszędzie. W kreacji, w destrukcji, w obronie, w rozgrywaniu, wszędzie. I kluczowa jego rola przy okazji, wiadomo, pierwszej bramki, bo Maroko osiadło w tamtym momencie dość nisko. Pomoc i linia obrony była blisko siebie, więc kto się wziął za rozegranie? Mało naciskany Rafael Varane. Miał dużo miejsca, wyszedł dość wysoko, był na połowie Maroka. Piękne, genialne, przecinające podanie w momencie, kiedy Antoine Griezmann wszedł w półprzestrzeń na rozciągniętą obronę Maroka. Klasa. Klasa, taktycznie rozegranie tutaj Maroka i ich słabości, bo w tym momencie ta słabość się pojawiła ze strony Didiera Deschampsa, w sensie to rozegranie ze strony Didiera Deschampsa do pochwalenia, no a później no mamy bramkę na 1-0, więc tutaj chciałbym zwrócić uwagę bardzo wyraźnie na tę akcję. Zresztą ten schemat był później też grany jeszcze, że Griezmann wbiegał w tą półprzestrzeń, a któryś z obrońców mu podawał, a ci obrońcy akurat byli no, słabi naciskani przez to, że Maroko było tak nisko osadzone.
Nie no, świetnie wygląda Griezmann na tym turnieju, to trzeba podkreślić.
I blisko osadzone siebie.
To jest jeden z najlepszych piłkarzy tego turnieju. Do jedenastki na pewno się łapie, patrząc na występy dotychczasowe. O tym pewnie jeszcze sobie porozmawiamy przy okazji osobnego odcinka.
Pewnie tak.
Mamy taki w planach, gdzie złożymy całościową jedenastkę całego turnieju.
Możecie zasugerować też, jakie serie byście chcieli widzieć podsumujące ten mundial. Nie wiem, może macie jakieś sugestie.
Właśnie. O, ja osobiście myślałem, zupełnie serio, bo ja mam zapisane przy okazji meczów różne refleksje na temat goli. Chciałem zrobić ranking trafień. To by było całkiem ciekawe.
Okej.
Pytanie, czy wy bylibyście takim materiałem zainteresowani? To jest jedna z moich propozycji. Druga propozycja, ranking meczów. To oczywiście byłby subiektywny ranking, ale starałbym się go maksymalnie zobiektywizować pod kątem tego, ile się działo, czy były fajne emocje w tym wszystkim. To by też był całkiem ciekawy materiał do pokłócenia się, w cudzysłowie oczywiście, pozytywnego, z wami, bo na przykład mi się bardzo podobał mecz Argentyny z Holandią pod kątem, no nawet nie samego tempa, tylko tego, ile się działo, jakie były emocje, jak się to oglądało.
No to jest bardzo trudne do zobiektywizowania. Emocji, no.
Widowisko moim zdaniem było przednie, a na przykład już na grupie naszych moderatorów zdania były podzielone, że tam na przykład Portugalia, Ghana, który mi osobiście nie przypadł jakoś bardzo do gustu, bo tam bramki padały później, ale do pewnego momentu to był taki mecz dość mozolny, że tamten był lepszy i tak dalej, więc tutaj zdań jest cała masa. Więc dajcie znać w komentarzach, jaki wy widzielibyście najchętniej format podsumowujący mundial.
A może podsumowanie mundialu w tych 6 punktach, które miały miejsce dotychczas, nie?
No to też można by było zrobić, tylko tutaj wybór jest tak olbrzymi, że to byłoby naprawdę niesamowicie bolesne dla nas.
No, chyba że 3 miejsca przy okazji każdego punktu.
Mówię w perspektywie stanu bólu głowy. A no chyba, że tak.
Nie wiem, zobaczymy.
No ale ta jedenastka też jawi się jako całkiem ciekawy temat do poruszenia. A propos tego Antoine'a Griezmanna, dwa przemyślenia, które mnie nachodzą po wysłuchaniu twojej wypowiedzi. Po pierwsze, wczoraj w segmencie albo w przestrzeni taktycznej mediów społecznościowych, czy też tych tradycyjnych, bo odnoszę się również do portali różnorakich, pojawił się wątek przewodni, mianowicie Walid Regragui przegrał postawieniem na piątkę z tyłu, bo właśnie dzięki tej piątce paradoksalnie było więcej miejsca dla Francuzów do rozwinięcia skrzydeł w tych półprzestrzeniach, o których mówisz. Wczoraj czy to Michael Cox, czy to Michael Zachodny <laughs> poruszali ten wątek, zwracając uwagę na to, że to Maroko zrobiło sobie tak naprawdę krzywdę, przechodząc na piątkę z tyłu, bo przy czwórce, przy 4-1, 4-1, 4-1 mieli po prostu większą kontrolę, a przy tej piątce troszeczkę im się to zaczęło sypać, stracili po prostu grunt pod nogami, dzięki czemu Antoine Griezmann mógł wykorzystać chociażby tę sytuację, o której powiedziałeś.
Może być, tak. Mhm. No właśnie, bo przecież gdyby była czwórka tam w pomocy, no to w tym momencie do Varana już ktoś wychodzi. A tutaj było zbyt wiele piłkarzy już osadzonych i tych też rozciągniętych mimo wszystko.
Tak. Nisko osadzonych. No, Varane miał bardzo dużo miejsca przy okazji tego zagrania, to trzeba też uwypuklić. No a druga kwestia, do której się chciałem odnieść, Antoine Griezmann. Oglądałem sobie dzisiaj rano do porannej kawki ESPN, gdzie jak zwykle Frank Leboeuf odnosił się do poszczególnych piłkarzy Francji. Co prawda zdziwił mnie, że nie wiedział, jak się nazywa. To jest w ogóle coś, co mnie zszokowało maksymalnie. Randal Kolo Muani. Powiedział, strzelił gola ten Joker, Randal, jak on ma? A oni musieli podpowiedzieć Kolo Muani. No nie powinien mimo wszystko były reprezentant Francji, który się zajmuje piłką francuską, nie wiedzieć, jak się nazywa zawodnik jego drużyny, ale to już zostawiam na marginesie.
To ja się przyznam, że ja musiałem w 2 sekundy sobie przypomnieć nazwisko strzelca na początku tego odcinka, ale jednak no halo.
<laughs> No nie, no gość się zajmuje piłką francuską, więc trochę komiczne, ale zwrócił uwagę, to na marginesie uwaga, zwrócił uwagę na jedną ciekawą rzecz, mianowicie na sposób przygotowania się do tego turnieju Antoine'a Griezmanna. On naprawdę w perspektywie ostatnich miesięcy priorytetyzował mundial i miał go na celowniku w pierwszej kolejności.
Dlatego, że wchodził na 30 minut ostatnio meczów w Atletyku?
<laughs> No tak, to też dość ciekawy wątek do dyskusji w kontekście tego przygotowywania formy, ale tak zupełnie serio, Antoine Griezmann zdecydowanie pokazuje to, że to był dla niego podstawowy cel, przygotować się jak najlepiej na mundial, bo błyszczy po prostu w reprezentacji Francji.
Mhm.
I teraz chciałem przelecieć też przez te nasze refleksje wczorajsze, bo wspólnie wczoraj siedzieliśmy komentując mecz.
Okej. Jeszcze tylko, nie wiem, czy też wyjdzie przy okazji twojego zeszytu, ale przede wszystkim niesamowita jest jakość Francji, która kolejny raz dokonuje jakiejś rotacji, zmian, a tego w ogóle nie widać. Może troszeczkę Rabiot brakowało w środku pola, ale tak, jeszcze z tyłu też jakby nie patrzeć, wypadł ci Upamecano, wchodzi Konate i jest najlepszym obrońcą.
Tak. Konaté. No nie, ogólnie rzecz biorąc, Francja ma tak kapitalną głębię, o której już mówiliśmy wielokrotnie, że rzeczywiście jest nad czym się zachwycać. Dobra, słuchajcie, te wątki.
Tylko że Argentyna też ma dobrą głębię.
Argentyna ma głębię dobrą, ale zaryzykowałbym stwierdzenie, że nieco słabszą niż reprezentacja Francji.
Chyba nie aż, że gorszą. Tak, no to prawda.
Przelecimy sobie przez nasze myśli, przemyślenia po wczorajszym meczu, no, koncentrując się na tych najważniejszych rzeczach. Na początku mi osobiście zaimponowało Maroko tym odważnym wyjściem. Całkiem wysoko to wygląda, całkiem wysoko wychodzili pomimo tej piątki z tyłu, która była widoczna.
Od początku, tak.
No, były też takie fajne indywidualne szarże, jak chociażby szarża Sofiana Amrabata przy linii bocznej, kiedy tam pognał, wpadł w dziki szał i chciał się przedrzeć przez trzech piłkarzy francuskich. Prawie mu to wyszło. W piątej minucie już mieliśmy pierwsze trafienie dla reprezentacji Francji. Pytałem się ciebie, czy można było zrobić coś lepiej w tym zdarzeniu przy okazji Maroka samego. No wiadomo, te półprzestrzenie, o których ty powiedziałeś, niedopuszczenie do podania Varana, świetnego swoją drogą podania Varana do Antoine'a Griezmanna.
Mhm.
Później Kylian Mbappé odegrał ważną rolę, bo on ściągnął na siebie uwagę obrońców. Dzięki temu Theo Hernandez mógł tę sytuację spokojnie wykończyć.
O Kylianie też trzeba chwilę pogadać potem.
Tak. Zostawimy sobie sporo przestrzeni na to, żeby omówić występ Kyliana Mbappé. Czy Bono mógł zachować się lepiej przy tym trafieniu Theo Hernandeza?
Według mnie tak, bo zawahał się przy okazji wychodzenia do niego.
Ty mówiłeś, że tak. Tak. 8. minuta, ty byłeś pełen krytyki, ja też zresztą, bo to, co zrobił Kylian Mbappé, było żenujące. Miał piłkę na skrzydle, trzymał ją przy nodze chyba z 10 minut, zamiast podawać do lepiej ustawionych partnerów.
Tchouaméni tam chyba był dobrze ustawiony.
Miał Tchouaméniego, miał jeszcze kogoś idealnie w przestrzeni, tak 10-metrowy wakat tam był wokół Tchouaméniego, która mogłaby otworzyć drogę do bramki przy okazji strzału z dystansu oczywiście. Więc tutaj minus dla Mbappé. W 10. minucie piękne uderzenie Ounahiego, broni Hugo Lloris. Po raz kolejny podkreślając swoje znaczenie dla reprezentacji Francji. Świetna to była sytuacja dla Maroka i naprawdę bardzo dobry strzał reprezentanta Maroka. W 17 minucie Giroud w słupek. Trochę umyka nam to chyba po wczorajszym spotkaniu, ale to była naprawdę dobra bomba.
Miał Giroud takie dwie sytuacje, gdzie spokojnie mogło się skończyć bramką.
W 20, w ogóle mamy ciekawy scenariusz. W 20 minucie znowu schodzi, wcześniej oczywiście w spotkaniu Chorwacji z Argentyną schodził w 50 którejś Brozović, ale też fundament schodzi na pewnym etapie tego meczu, tym razem Romain Saiss. Nie było jakiejś tragedii, bo tak naprawdę zejście Saissa nie wiązało się z jakąś drastyczną zmianą jakości, a Malach zagrał całkiem dobrze to spotkanie. No ale wiadomo, że jak się traci tak fundamentalną postać, no to jest to trochę bolesne. W 26 minucie dochodzimy do pewnego momentu, czy tam 26, 27, który mnie osobiście skonsternował. Poziomu sędziowania arbitra tych zawodów.
Właśnie, oceń, bo widziałem sporo głosów krytycznych, nawet ze strony Francuzów.
No ja się podłączam pod te głosy krytyczne, no bo tak.
A, właśnie, musimy też przeanalizować tę sytuację z Hernandezem. Czy tam przypadkiem nie było jednak faulu na rzut karny? Nie mówiliśmy o tym.
No nie, no jest, bo to jest ta sytuacja, to jest Dembele i później jest kontrowersja z kartką Boufala za incydent z Theo.
Okej, dobra.
No to tak, najpierw Dembele, który nie dostaje kartki, moim zdaniem totalnie dziwna decyzja, bo dwie kartki tam mogły być spokojnie nawet. Nie zgodzę się z Maćkiem Krukiem, wczoraj w meczykach wypowiadał się, że to dwie pomarańczowe. Nie no, bez przesady, ale jedna żółta za nierozważność, druga ewentualnie żółta za przerwanie korzystnej akcji, ale ostatecznie tam poszła korzyść, więc teoretycznie to się jeszcze jakoś broni. No ale przynajmniej jedna dla Dembele powinna mieć miejsce. Tej kartki nie było. Ja w szoku. Jeżeli chodzi o sytuację Theo Hernandez-Boufal, to tak. Theo Hernandez ma kontrolę nad piłką, bo to on pierwszy do niej dochodzi. Zagrywa ją sobie w bok, a później ładuje się nogami w Boufala. To jest ciężkie zdarzenie. Teoretycznie można by było mocno, mocno naciągnąć tutaj percepcję i powiedzieć, że Hernandez kosi Boufala, ale to ani nie jest nierozważne. To jest taki w zasadzie kontakt wynikający z tego, że Hernandez upadał, zagrywając wcześniej piłkę.
Tak, ale ja mówię, że w tamtym momencie Boufal dochodzi do momentu, gdzie ma większą szansę
Zagranie piłki? No właśnie ona poszła w odwrotnym kierunku.
na zagranie piłki.
Ona poszła tak jakby, patrz, Theo Hernandez idzie z tej strony, Boufal idzie z tej strony, piłka jest zagrana przez Theo Hernandeza w tamtą stronę. Boufal musiałby się cofnąć, żeby tę piłkę zagrać. Było takie wszystko To jest dyskusyjne oczywiście, ale moim zdaniem tam nie powinno być rzutu karnego.
Okej.
Byłby rzut karny, gdyby Hernandez się ewidentnie nierozważnie wpakował w Boufala. Ale pamiętajmy, że przy wcześniejszym zagraniu piłki przez obrońcę, jeżeli mamy do czynienia z ewentualną nieostrożnością w przypadku zderzenia się dwóch piłkarzy, no bo przyjmijmy, że Theo Hernandez jest inicjatorem kontaktu, tak? Nie Sofiane Boufal, tylko Theo Hernandez. To w przypadku tego typu zdarzeń, kiedy wcześniej zagrasz piłkę, to jeżeli jest takie zderzenie na nieostrożność, to gramy dalej. W przypadku, kiedy mówimy o nierozważności, no to zazwyczaj jest, to wtedy jest karny i wtedy jest żółta kartka.
Mhm.
Chyba że piłka znajdzie się poza kontrolą piłkarza defensywnego dużo wcześniej i on na przykład sunie saniami, to ta piłka już tam gdzieś leży, a on dalej jedzie i dopiero wtedy wpada w przeciwnika. Ale jeżeli potraktujemy to jako jedną fazę, czyli zagranie w piłkę bezpośrednio poprzedza kontakt z przeciwnikiem, no to wtedy, jeżeli jest nieostrożność, to nie ma podstawy do tego, żeby gwizdać. Więc ja bym tutaj powiedział, że to zdarzenie kontrowersyjne, na pewno nie kartka, na pewno nie kartka dla Boufala, to w ogóle jakiś dramat, ale wiesz, czym się zasugerował arbiter?
Dobra.
Tym, że Boufal miał taki ruch stemplowy. On nie trafił w Theo Hernandeza, tam nie było stempla, ale ja myślę, że sędzia sobie dopowiedział, wiesz, że widział ten ruch stemplowy, widział Hernandeza, który się zwija, nie widział samego kontaktu, ale przyjął, że tam był kontakt i dlatego dał kartkę.
Aha. Okej.
Ale oczywiście jest to zła decyzja, więc absolutnie pokrzywdzony Boufal w tej sytuacji. Chwilę później, kilka minut, nie ma kartki za faul na Hernandezie, a stempel jest tak ewidentny, że po prostu aż piszczy.
Było.
Więc to słuchajcie, w perspektywie 7 minut, trzy sytuacje, które są, no moim zdaniem, strasznie obnażające sędziego. No w sensie, jak ja bym takie błędy zrobił na okręgówce, no to dostałbym 0,2, 0,3 po nocie. Więc a to jest naprawdę dużo. Jeżeli ktoś sędziował, jeżeli ktoś bawił się w sędziowanie, to wie, że różnica pomiędzy 8,4 a 8,1 to jest różnica diametralna w ocenie. Więc no średnio to wyszło, powiedziałbym, rzekłbym. W pierwszej połowie jeszcze mieliśmy takie ciekawe momenty. W 36 minucie okazja Mbappe i Giroud do spółki. Giroud oczywiście strzelił obok, ale to była świetna sytuacja na 2-0. W 39 minucie mamy pokaz intensywności i ryzyka Maroka, bo oni wychodzili po prostu czasami aż to było nie do wiary.
Mhm.
Na przykład jeden gość marokański na dwóch Francuzów presujących i nie oddawał piłki, tylko starał się między nimi przedzierać. To taka ciekawostka, pokazująca nam, jakie odważne bywało Maroko w tym meczu. Wiedziało, co musi zrobić. No i co? Mamy tą fajną sytuację jeszcze w 45 minucie i pod koniec w ogóle, kiedy najpierw broni najpierw El Yamiq trafia słupek z przewrotki.
Tak. No czy tam Lloris, nie wiem, czy w końcu tego nie obronił, czy to był słupek.
Nie, dotknął piłki Lloris, tam była interwencja.
Tak, dotknął.
Przewrotka sama w sobie bardzo ładna. Szkoda, że to nie wpadło, mielibyśmy naprawdę kandydata do goli turnieju.
Trochę wyżej by to uderzył samą stopą i mocniej by szło.
Musiałby mieć kontrolę, bo nie miał pełnej kontroli. Uderzał bardziej piszczelem aniżeli stopą.
Tak.
No i później jeszcze pokazał nam się Hugo Lloris z bardzo dobrej strony.
No i druga połowa już dzieje się mniej, relatywnie mniej niż w pierwszej. Tam były sytuacje, w których troszeczkę widzieliśmy Mbappé, ale raz wygrywał z Amrabatem, kiedy zostawił na przykład go w 47 minucie za plecami, tylko że zagrał jakąś w ogóle bez sensu piłkę, pamiętasz, wywalił gdzieś tam na drugą stronę pola karnego.
Tak.
Wygrał już pojedynek z Amrabatem, po czym całą sytuację zepsuł. Ale były też sytuacje, kiedy w ogóle przegrywał spektakularnie z Amrabatem. W 51 minucie ostro wchodzi Sofian Amrabat, ale trafia w piłkę. I to zadecydowało o tym, że sędzia nie zdecydował się gwizdnąć faulu dla Francuzów, a wszyscy zachwycali się wejściem Amrabata.
Ale nie było nadmiernej nieostrożności.
To jest w ogóle ciekawe, na co to znaczy nadmierna nieostrożność. Chodzi ci, że nierozważności, bo gdyby nierozważność była, to wtedy żółta kartka i przewinienie.
Okej.
No dość ciekawe to było rzeczywiście zdarzenie. Można było się taką perspektywę, taką identyfikację zdarzenia pokusić. No i wtedy żółta i rzut wolny dla Francji. No ale sędzia zdecydował inaczej. Były podstawy w każdym razie do tej nierozważności. W 54 minucie mamy bardzo dobrą okazję Maroka. Tutaj też można było jeszcze widzieć ewentualne trafienie Marokańczyków. No i później pojawienie się, ja mam odnotowane, że w 65 chyba czy 6 wchodzi Marcus Thuram i naprawdę robi kapitalną robotę.
Tak, często go widzieliśmy. Przykład jakiś podań w pole karne, wejść.
Najpierw świetna zastawka, wywalczył rzut wolny, później dwa razy wszedł w okolicach 72 minuty w pole karne, też spektakularnie. W 74 wyłożył Fofanie. I to naprawdę w perspektywie kilku minut zrobił więcej niż Kylian Mbappé. Tak się przynajmniej wydawało. Więc to jest taka rzecz, o której warto powiedzieć. Chwilę później też Amdallah miał sytuację, którą zepsuł. Tam Tchouaméni mówiłeś, że popełnił spektakularny błąd na przedpolu szesnastki, kiedy stracił piłkę i Marokańczycy tego nie wykorzystali.
Tak.
Zakiwał się po prostu Amdallah, po prostu przeciągnął tę sytuację, a nie powinien, bo tam trzeba było kończyć to strzałem.
Albo strzałem, albo ktoś tam wychodził nawet na całkiem niezły prostopadłe pytanie.
Nieważne jak. Tak.
Podanie.
No i w 79 minucie mamy koniec meczu. No bo Mbappé robi swoje, bardzo ładna indywidualna akcja, sporo szczęścia, bo tam też obcierka.
Tak, bo obcierka.
No i wchodzący chwilę wcześniej na boisko Randal Kolo Muani.
44 sekundy bodajże.
Tak, strzela na 2-0. No i w tym momencie nam się już kończy tak naprawdę mecz, bo Maroko próbuje.
Po wejściu.
Świetną sytuację miał Abde po wejściu w 94 albo 95 minucie, coś takiego, 90 plus 4, gdzie tam Koundé interweniował, ale to też była bardzo dobra sytuacja do tego, żeby Maroko strzeliło tą jedną chociaż bramkę, no ale nie udało się już tego zrobić, ta intensywność troszeczkę po golu Kolo Muaniego spadła, no i tak sobie ten mecz nam doszusował do końcowego gwizdka, obnażając też pewne braki w jakości poszczególnych piłkarzy w drużynie Maroka, ale i tak wielkie brawa za serducho, wielkie brawa za kampanię. Maroko zagrał trzecie miejsce. Moim zdaniem będzie miało chyba większą motywację od Chorwatów, żeby po to trzecie miejsce sięgnąć, bo ja wczoraj wysnułem taką teorię, że Marokańczykom będzie trzecie miejsce znacznie lepiej smakować, historyczne trzecie miejsce na mundialu po historycznym półfinale,
Niż drugie? Ewentualne drugie.
niż trzecie miejsce będzie smakować Chorwatom, którzy zdobyli wicemistrzostwo świata 4 lata temu, doszli po raz kolejny do najlepszej czwórki, ale po prostu uważam, że ranga tego osiągnięcia w przypadku Marokańczyków będzie bardziej, znaczy będzie wyżej po prostu zawieszona niż w przypadku Chorwatów, którzy mieli na poprzednim mundialu miejsce drugie.
Okej.
Taka jest moja teoria, nie wiem, jak wy się do tego odnosicie. Kto będzie faworytem? Nie wiem, myślę, że ten kolektyw marokańskich zrobił chyba ciut większe wrażenie
To na pewno.
niż Chorwaci.
Zobaczymy w sobotę, jak to będzie wyglądało. Jeszcze chciałem zapytać, czy Kylian tym występem udowodnił, że nieważne jak on gra, warto go trzymać na boisku do końca, bo a nuż coś wymyśli. Na zasadzie, nie wiem, już taka postać w roli Messiego, który może cały mecz człapać, być niewidocznym, ale da koniec końców jakieś takie jedno podanie, strzał, które zadecyduje o wszystkim.
Tak. No tak, no to jest piłkarz genialny, więc trzymanie go do 90 tam którejś minuty zawsze może procentować tym, że w pewnym momencie się obudzi, coś mu się przestawi w głowie i jakąś fantastyczną akcję. Przecież przede wszystkim tym sposobem mijania rywali stworzy sobie przewagę i wygeneruje jakieś zagrożenie dla reprezentacji Francji. Najdobitniejszym przykładem takiego rodzaju zachowania było to, co zrobił przy bramce Kolo Muaniego. No przecież to jest bramka Mbappé, tak naprawdę.
A znaczy tak, bo jeżeli chodzi o ten mecz teraz z Marokiem, a wcześniej z Anglią, to teoretycznie mówimy mało o Kylianie, bo w starciu z Anglią został wyłączony przez Kyle'a Walkera, odpowiednio tam antycypował jego ruchy.
Tak.
Teraz no mamy wrażenie, że on sam sobie trochę przeszkadzał jakimiś decyzjami, trzymaniem piły, ale i tak w starciu z Anglią większość osób zauważała, że i tak piłka przez niego przychodziła przy okazji tamtych dwóch bramek dla Francji.
Tak.
A teraz no bramka przy okazji na 2-0, znaczy bramka, asysta po części przy okazji bramki na 2-0, a przy okazji bramki na 1-0, to jestem ciekaw, nie teraz mi to przyszło do głowy, nie analizowałem tego, czy to on, nie schodząc bardziej do środka, nie zrobił miejsca Theo Hernandezowi.
No przecież mówiliśmy o tym, Krzywy. <laughs> Powiedzieliśmy o tym dzisiaj. Powiedziałem, że Mbappé robi miejsce temu. Theo Hernandez. Krzywy dzisiaj, słuchajcie, jest nieobecny. <laughs> Krzywy nie słucha ani intra, ani tego, co ja mówię, opisując bramkę Theo Hernandeza.
Dobra, wiecie co, kończmy ten odcinek.
<laughs> Piękne podsumowanie tak naprawdę. Dobra, słuchajcie, czas się obudzić. My dzisiaj wstawaliśmy rano, nieco bardziej rano niż zazwyczaj, koło godziny 9, więc wybaczcie nam po prostu, tak się to wszystko poukładało.
Słuchaj, niektórzy tutaj oglądający wstają dużo wcześniej, więc lepiej.
No nie, no wiem, dlatego się śmieję, dlatego się śmieję. Słuchajcie, koniec tego materiału, spodziewajcie się rozrywek w następnych dniach. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale Piłkarzyki.
Tak.
No i podzielcie się swoimi wrażeniami po awansie reprezentacji Francji do finału mundialu.
Dajcie znać, czy według was też Kylian Mbappé zrobił miejsce Theo Hernandezowi.
<laughs> Dajcie znać, dokładnie, trzymajcie się. Hej!
Elo.